Ostatnim z dotychczas potwierdzonych wzmocnień Lechii Gdańsk w tej przerwie zimowej jest skrzydłowy Legii Warszawa Olek Jagiełło. Olek, pamiętam, jak rozmawialiśmy po meczu Lechii Gdańsk na PGE Arenie właśnie z Podbeskidziem, do którego byłeś wypożyczony. Tam po wejściu z ławki zaliczyłeś asystę, dodatkowo w Bielsku strzeliłeś Lechii gola. Świetnie się zarekomendowałeś trenerowi Probierzowi.
Tak, na PGE Arena debiutowałem w barwach Podbeskidzia, także była to dla mnie wielka chwila, bo był to dla mnie debiut w Ekstraklasie. Cieszę się, że zaliczyłem tam asystę, no a tak jak pan mówi, u siebie w Bielsku udało mi się zdobyć pierwszą bramkę w Ekstraklasie, której też nie zapomnę i myślę, że były dla mnie fajne chwile.
Wybrałeś Gdańsk, spędzisz tu najbliższe pół roku. Będziesz chciał iść śladami Kuby Koseckiego, który przeszedł podobną drogę i jak wiadomo teraz jest jednym z czołowych graczy Legii Warszawa.
Ciężko mi na tą chwilę coś powiedzieć. Myślę, że zdecydowałem, że przyjdę tutaj do Lechii, bo bardzo polecam mi ten klub. Kuba Kosecki, mój menadżer, także myślę, że jest to dobry klub do rozwoju. Chciałbym pomóc tutaj temu klubowi jak najwięcej, dać z siebie wszystko, a co będzie za pół roku, to czas pokaże.
Jesteś bardzo młodym piłkarzem, natomiast na takich piłkarzy właśnie stawia trener Michał Probierz. Sądzę, że on też musiał być właśnie ważnym czynnikiem w wyborze tego klubu na wypożyczenie.
Tak, na pewno trener był za tym, żebym przyszedł do Lechii, także cieszę się, że wzbudziłem jakieś zainteresowania. Teraz wszystko w mojej głowie, w moich nogach, żeby pokazać się jak najlepiej, wywalczyć sobie miejsce w składzie, bo wiadomo, że nic za darmo nie dostanę.
Powiedz, na jakiej pozycji występujesz, bo jesteś skrzydłowym, ale to, czy grasz na prawej czy lewej stronie, chyba większej różnicy ci nie robi. Natomiast na tej pozycji jest w Lechii dosyć spora konkurencja. Poza tym w przerwie zimowej również przyszedł Maciej Makuszewski, który też jest skrzydłowym.
Dokładnie. Czuję się dobrze na jednej, na drugiej stronie, tak jak i na prawej, tak jak i na lewej, także myślę, że nie ma z tym dla mnie problemu. Wiem, że jest rywalizacja, rywalizacja musi być, bo jest to ważna sprawa, także tak jak mówię, każdy walczy na swoje nazwisko i czas pokaże, kto będzie grał. Każdy musi wykorzystać swoją szansę.
Przed wami te kluczowe 7 spotkań, które zadecyduje, czy będziecie grać o górną czy dolną połówkę tabeli. Zaczynacie od Pogoni Szczecin, która tą piłkarską jesień miała bardzo dobrą.
Dokładnie, no pierwszy mecz, także myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego pierwszego spotkania, no i my wchodzimy w sobotę na mecz, no i walczymy o 3 punkty.
Mam nadzieję, że zdobędziecie. Ja ci życzę wszystkiego lepszego.